Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym opowiedzieć o kolejnym korzystnym dla frankowiczów wyroku z ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, w którym Sąd Okręgowy w Warszawie unieważnił umowę kredytu udzieloną przez BOŚ Bank S A. Proszę Państwa, umowa kredytu w Banku Ochrony Środowiska, którą rozpatrywał Sąd Okręgowy, zawarta była dokładnie siedemnastego czerwca dwa tysiące piątego roku. Dotyczyła kredytu denominowanego na kwotę powyżej stu siedemdziesięciu tysięcy franków szwajcarskich i zgodnie z postanowieniami tej umowy kredyt był uruchamiany w złotych i jednocześnie został przeliczony na franki szwajcarskie zgodnie z kursem kupna dewiz w banku BOŚ Bank S A. Frankowicz wystąpił siódmego marca dwa tysiące osiemnastego roku, czyli jeszcze przed wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, z pozwem. Dochodził stu osiemdziesięciu trzech tysięcy złotych tytułem zwrotu wpłaconych rat w złotówkach oraz trzydziestu trzech tysięcy franków szwajcarskich, które też zostały wpłacone w tytułem rat i odsetek. Proszę Państwa, Sąd Okręgowy badał tą umowę kredytu hipotecznego we frankach szwajcarskich denominowanego w banku BOŚ S A i stwierdził, że po pierwsze są niedookreślone zapisy dotyczące, dotyczące kredytu udzielonego przez bank w zakresie udzielenia go w złotówkach. Po drugie, bank wystawił frankowiczów na nieograniczone ryzyko walutowe, bowiem to sam bank określał wysokość kursu waluty i wymiany waluty franka szwajcarskiego. Ponadto zapisy o przeliczaniu rat Sąd Okręgowy uznał za abuzywne, czyli niedozwolone. Ważnym jest to, żeby popatrzeć na kwestię tego kredytu i, tego, i tej sprawy jednoznacznie. Mianowicie znowu Sąd Okręgowy unieważnił w całości umowę. Doszedł bowiem do wniosku, że nie jest w stanie zaakceptować postanowień umownych po wykreśleniu klauzul abuzywnych, czyli tych niedozwolonych. Jednoznacznie Sąd Okręgowy stwierdził bowiem, że po usunięciu tych klauzul ta umowa nie może dalej istnieć i koniecznym było unieważnienie umowy. Ważne to to, że sąd zasądził w całości dochodzone roszczenie przez frankowiczów, bowiem bank nie zgłosił potrącenia. Co oznacza tyle, że wszystkie raty wraz z odsetkami kredytu od kredytu, zarówno wpłacane w złotówkach, jak i we frankach, zostały zasądzone na rzecz Frankowiczów. Frankowicze dostali również zwrot kosztów zastępstwa procesowego oraz zwrot kosztów procesu. Sprawa nie jest prawomocna, w związku z tym prawdopodobnie będzie apelacja w tej sprawie, ale kluczowe jest to, że to jest kolejny, proszę Państwa, wyrok w sprawie kredytu frankowego, tym razem w sprawie kredytu udzielonego przez BOŚ Bank S A, którym unieważniono umowę kredytu i stwierdzono, że klauzule abuzywne należy wykreślić i w związku z tym unieważnić w całości umowę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Dziękuję i do usłyszenia.